Cześć, nazywam się Marta Pyrzyk. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić nową farbę, która nazywa się Hybrid Stain. Jest to jedyna farba na świecie, która tak intensywnie farbuje skórę, że w przeciągu 3-5 minut jesteście w stanie stworzyć bardzo, bardzo intensywną stylizację brwi. Jak widzicie, jest to farba, która umieszczona jest w takim właśnie pudełeczku. Jest tutaj baza czterech ciepłych odcieni. Są to kolory bardzo ciepłe, są to kolory bardzo intensywne i są to kolory, które możecie między sobą mieszać. Jest to oczywiście farba, która wymaga oksydantu i która bardzo, bardzo intensywnie podkreśla zabarwienie skóry. Dlaczego tak ciągle podkreślam bardzo? Dlatego, że do tej pory nigdy nie spotkałam się z taką farbą, która w ciągu 3 minut potrafi wykonać mi pełne zafarbowanie skóry. Dlaczego jestem taka zafascynowana tym produktem? Dlatego, że jest to połączenie henny, jak i farbki. Dlaczego tak intensywnie farbuje skórę? Kochani, jest po prostu pozbawiona surfaktantów, które zawsze będą blokowały nam dostęp do skóry i zawsze przez właśnie ten składnik wszystkie inne preparaty, które ten składnik posiadają, nie będą bardzo, bardzo intensywnie nam tej skóry farbowały. Hybrid Stain tego składnika nie posiada, a zatem jestem przekonana, że sprosta każdemu z Was, kto chce właśnie uzyskać bardzo intensywne zafarbowanie skóry. Hybrid Stain jest farbką, która ma 4 kolory, 4 odcienie i są to odcienie oczywiście brązu. Nazywają się absolutnie przeuroczo, bo Perfect Brown, Brooklyn Brown, Perfetto Brown, więc jak sami słyszycie, melodyjnie bardzo, ale cenię sobie ją właśnie za to, że zapakowana, dosłownie, umieszczona jest w takiej buteleczce, która jest po prostu pigmentem, jest płynna i jest oksydowana, czyli jest mieszana z wodą utlenioną, ale w mleczku. Potrzebujemy oczywiście do tego mleczko 3%, wystarczy w zupełności, żeby stworzyć całą stylizację. Nie wymaga aktywowania, nie wymaga podgrzewania, jest absolutnie natychmiast po zmieszaniu gotowa do pracy.
Drugim takim aspektem i taką zaletą tego produktu jest to, że używacie bardzo niewielkiej ilości. Dosłownie ilość taka jak zielonego groszku, wielkość zielonego groszku wystarczy do stworzenia stylizacji, zafarbowania obydwu brwi. Jeżeli chodzi o Hybrid Stain, kochani, możecie używać tej farby, hennofarby, tak ją nazwę, bo i ona jest farbą, jest też henną, dlatego że, tak jak wcześniej wspomniałam, zawiera wyciąg z Lawsonii, zawiera również barwniki, zawiera również składniki aktywne, które będą bardzo fajnie odżywiały włoski, co w efekcie końcowym będzie się objawiało fajnymi stylizacjami, pięknymi, wybarwionymi cerami oraz jakby zagęszczeniem i stworzeniem takiej pełnej stylizacji. Będzie Wam również pomocna zarówno przy laminacji, jak i przy farbowaniu rzęs. Sprawdzi się na pewno w 100%, dlatego że bardzo intensywne zabarwienie właśnie spowoduje, że wszystkie włoski, nawet te najmniejsze, najmniej widoczne, będą pięknie wybarwione. Jeżeli chodzi o Hybrid Stain, jest to jedyna farba na rynku, która wymaga od nas ilości dosłownie dwóch kropelek po to, żeby zafarbować brwi, jak i rzęsy. Nie bójcie się używać tej farby, hennofarby, tak ją będę nazywać, Hybrid Stain, czyli połączenie henny i farby. Nie bójcie się używać do stylizacji po laminacjach, do stylizacji samodzielnych, jak i do stylizacji samych rzęs. Na pewno uda Wam się stworzyć przefantastyczne stylizacje, pełno wybarwione i będziecie na pewno zadowoleni. Farba Hybrid Stain, jak już wiecie, bardzo intensywnie farbuje. Wiecie już dlaczego. A zatem wniosek może się pojawić, czy ona będzie trwała, czy raczej nie. Będzie trwała bardzo, czyli możemy przy dobrej, dobrej pielęgnacji, przy zaleceniach pozabiegowych, przy stosowaniu się do zaleceń pozabiegowych, możemy farbkę utrzymać na bardzo długo na skórze, jak i na włosach. Jak już wiecie, Hybrid Stain to mieszanka henny i farby i nie jest to magiczna farbka, która sama z siebie da Wam cudowne efekty. Wiecie dobrze o tym, żeby mieć piękną stylizację, musicie odpowiednio przygotować zarówno skórę, jak i włosy. Oczywiście do tych zabiegów również znajdziecie odpowiednie produkty marki Browcode.
I zachęcam Was również do tego, żeby przed samym Hybrid Stain przygotować włosy, przygotować skórę, czyli na przykład użyć peelingu, użyć szamponu, użyć cleanera, właśnie po to, żeby tą bazę, tą podstawę mieć wyczyszczoną i wtedy na pewno Hybrid Stain zafarbuje jednolicie, bez przebarwień i bez różnych niepożądanych odcieni. Nie musicie się martwić o odcienie zieleni, bo taka sytuacja tutaj w przypadku Hybrid Stain na pewno nie zaistnieje. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli chodzi o możliwość wykonania takiej farbki bez szkolenia, no oczywiście, kochani, musicie czuć się na siłę. Co to znaczy? Jeżeli wykonujecie w swoim gabinecie stylizację henną, stylizację farbami z różnych innych firm, już posiadacie takie przeszkolenie, to nie widzę żadnych przeciwwskazań do tego, żebyście mogły równocześnie posługiwać się właśnie Hybrid Stain. Nasuwa Wam się pytanie, co wybrać? Hybrid Stain, hennę pudrową, czy może tint? W Waszym gabinecie spotykacie się na co dzień z różnymi osobami. Część z nich będzie chciała mieć wybarwione, zafarbowane tylko i wyłącznie włosy i do tego sprawdzi Wam się w 100% tint. Część osób będzie chciała mieć lekkie, delikatne stylizacje i do tego sprawdzi Wam się absolutnie w 100% henna pudrowa. I ostatnia grupa, która zwykle chce mieć bardzo intensywnie zafarbowaną skórę i właśnie do tego przeznaczony jest Hybrid Stain. Tutaj ta farbka sprawdzi się absolutnie w 100%, jak również w grupie osób, które na przykład chcą przykryć stary makijaż permanentny, nieudaną stylizację, również oczywiście jak najbardziej Hybrid Stain do tego się nada. Ja za chwileczkę pokażę Wam, jak pięknie wybarwia skórę właśnie Hybrid Stain i czym różni się od innych produktów. Porównacie sobie sami. Porównujemy pracę trzech produktów, czyli henny pudrowej, Hybrid Stain, jak i tintu. Obydwie farbki, czyli tint i Hybrid Stain, został aktywowany wodą utlenioną, natomiast do henny pudrowej użyliśmy wody różanej, oczywiście takiej, którą producent zaleca. O tym też pamiętajcie, aby używać oksydantów zalecanych przez producenta.
Pierwsze porównanie, jak widzicie, w tym właśnie miejscu. Tutaj mamy do czynienia już z zafarbowaną skórą przez Hybrid Stain i też zwracam uwagę na to, że tutaj właśnie następuje porównanie zafarbowania skóry. Nie porównujemy na dzień dzisiejszy zafarbowania włosów, które tak czy inaczej będzie bardzo intensywne przy tych trzech produktach, ale właśnie chcę zwrócić uwagę na zafarbowanie skóry, bo tutaj przy Hybrid Stain będzie ono, jak zauważycie, jak właśnie teraz widzicie, będzie bardzo, bardzo kluczowe. Przy farbie Hybrid Stain jest to bardzo jednolite, intensywne, gładkie zafarbowanie skóry. Przy hennie pudrowej, w tym miejscu właśnie to widać, jest zafarbowanie skóry oczywiście również jednolite, ale tak jakby obsypane pudrem. No a tutaj w tym miejscu przy tincie jest najsłabsze, dlatego że właśnie taką właściwość ma ta farbka. Ma właściwie skóry prawie nie dotykać, jakby powodować, że tylko na skórze pojawi się lekki cień. Mam nadzieję, że to porównanie produktów ułatwi Wam pracę w Waszym gabinecie, ułatwi Wam również wybór produktów, którymi chcecie pracować, bo przecież to, że jest tyle na rynku preparatów, nie oznacza, że musimy pracować wszystkimi, ale zazwyczaj wybieramy takie, z którymi się najbardziej lubimy i które nam po prostu sprawiają dużo radości. Życzę Wam udanych stylizacji, wspaniałych efektów i do zobaczenia w kolejnych materiałach.